No, siemaneczko wszystkim 31 grudnia 2020 roku. Ostatni dzień tego roku. Zacznę może od tego, żeby Wam życzyć wszystkim wszystkiego najlepszego i aby ten nowy rok był lepszy niż ten obecny. No i co? I to, co najważniejsze, to co teraz dla wszystkich jest najważniejsze, to dużo, dużo zdrowia. No, to bierzemy się teraz za tego bananka. Jest to Musa Basjoo. Jak pamiętacie z poprzednich filmików, jest to bananek, który został poddany makropropagacji, czyli jego korm został ponacinany, tak że uszkodzony miał środek i bulwa powypuszczała nam pełno odrostów. Pełno, no właśnie. No te odrosty są, ja Wam mogę je nawet pokazać. Zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać. Są te odrościki. Tu jest jeden. Tu jest, zaraz, zaraz, tu jest kolejny, o. Jak widzicie, tu. Ale przez to, że ta roślinka jakby te dwie główne ma takie duże, to one ciągną wszystkie składniki z bulwy i przez to bulwa nie może rodzić i nie może pchać składników odżywczych w te kolejne sezonki. Więc zdecydowałem, że wyjmę tą bulwę i zobaczymy, co tam się dzieje, i spróbuję oddzielić te bananki, które mamy już ukorzenione. No i zobaczcie, tak to wygląda. Tak wygląda system korzeniowy. Bardzo rozwinięty. Wszystko jest w perlicie, praktycznie pół na pół z ziemią, więc zobaczcie, jak się wysypuje. To jest bardzo fajna sprawa w takim perlicie ukorzeniać, ponieważ nawet teraz podczas przesadzania to wszystko się wysypuje. No i jest dużo mniejsze ryzyko uszkodzenia systemu korzeniowego tych roślinek. Tak więc delikatnie poruszam tutaj, żeby wysypał się cały ten perlit. Ja go dzisiaj rano podlałem, może niekoniecznie dobrze zrobiłem, no ale jakoś sobie poradzimy. Trzeba to delikatnie zrobić, żeby jak najmniej tych korzeni uszkodzić. I chcę też Wam pokazać, jak wyglądają te korzenie, z którego miejsca wychodzą.
No zobaczcie, tutaj bulwa popuszczała korzonki. A tu jest nasza ta bulwa cała, którą tak namiętnie tam strugałem. I ta bulwa popuszczała nam tutaj wszędzie dookoła swoje korzonki. A oprócz tego te sadzonki, które tutaj są, widzicie, mają już swoje. No i teraz te dwie główne sadzoneczki będę chciał oddzielić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I tak się zastanawiam, czy to spróbować jakoś ciachnąć tutaj nożem. No zobaczcie, no to ten basjoczek już swoją własną bulwę wybudował. Więc teoretycznie on się tu jakoś mocno nie trzyma. O! Zobaczcie. Przekręciłem. Klikło. Nacisnąłem tak delikatnie w dół i oddzieliła nam się sadzonka. No i mamy piękną sadzoneczkę. Jedną Musa Basjoo. Zaraz ją do doniczki wsadzimy. No i idziemy dalej. Oglądamy dalej, co tutaj się dzieje z tym kormem naszym. O, wyostrzyło ładnie. No i mamy tą drugą sadzoneczkę. No i ta druga sadzoneczka też jest tak tutaj połączona. Też już widać, że swoje korzonki ma. Więc spróbujemy taki sam myk zrobić. O! Oderwana. No, za dużo tych korzeni nie ma, ale główny korm swój już ma, więc myślę, że bez problemu się ukorzeni i będzie rosła. Więc już zobaczcie, z jednej roślinki mamy już dwie, które zaraz wsadzimy. No i mamy bulwę, która ma pełno korzonków. Ja jeszcze zrobię taki myk, że ją spróbuję opłukać w wodzie, żeby Wam jak najwięcej pokazać. Także dajcie mi sekundę.
Opłuczemy tego korma i zobaczymy sobie dokładnie, co tu się dzieje. No i zobaczcie, mamy opłukanego korma. O. I teraz tak, tu widać kolejne maluchy, że mają ochotę rosnąć, tak? Czyli tu mamy, tu jest jeden, tu jest kolejny, tutaj się nic nie zanosi, o, tu jest kolejny, tutaj mamy kolejny, który ma ochotę rosnąć. To nie wiem, chyba nie. No ale tu jest kolejny, nie. No to wychodzi na to, że są cztery, które chcą jeszcze rosnąć. No i oczywiście teraz z powrotem tą naszą bulwę. Zobaczcie, jak ona fajnie wygląda. Jak taka rzodkiewka, kalarepa, nie wiem. No tak, tak to fajnie wygląda. Sadzę to z powrotem do donicy, do tej, w której było. I oczywiście też dalej do tej ziemi 50 na 50 ziemia z perlitem. Delikatnie, żeby żadnych korzeni nie zniszczyć. No nie o to chodzi. Zasypiemy. Dorzucimy troszkę ziemi. O, ja chcę tak zrobić, żeby ten korm był cały czas tutaj na wierzchu. Ta góra, żeby można było widzieć, jak to rośnie. Ono teraz się cała przez to, że ją płukałem w tej wodzie, zamoczyła, także dobra. Mamy wsadzone. To teraz się bierzemy za te dwie sadzoneczki i je też ciachniemy do doniczek. Na dół oczywiście ziemia z perlitem. Do jednego, jak i do drugiego pojemniczka, żeby było przepuszczalne jak najbardziej to podłoże. No i dobra. Tak jak widzieliście, wcześniej Wam pokazywałem, jeden basioczek już system korzeniowy zbudował naprawdę bardzo fajny. No więc go ładujemy tutaj do doniczki.
Przysypiemy ziemią. Widzicie, ziemia ogrodowa z perlitem. No i mamy wsadzonego jednego basjoczka. Bierzemy się za drugiego. Drugi, tak jak Wam pokazywałem, też. Może lepiej wyostrzy, jak go przytrzymam. Też już bulwa jest wykształcona. Jakieś tutaj korzonki są, więc myślę, że będzie bez problemu rósł. Listki ma ładnie wybarwione. No to jedzie. Mam nadzieję jeszcze, że z tamtego korma teraz jak odłączyłem te główne roślinki, które pobierały, to że coś nam jeszcze ładnego z tego urośnie. O. Już Wam pokazuję. Tak to wygląda. Także roślinki już zasadzone. Ja to zaraz jeszcze troszkę podleję. No i cóż, trzymajcie się i do kolejnego roku. Na razie, cześć.